Cześć widzowie! I jesteśmy na kolejnej atrakcji. Teraz Pinkie Pie i jej koledzy i koleżanki będą się kręcić na kolejnej atrakcji, czyli ka- na karuzeli. No to ruszamy. No to zobaczcie, jak się kręcą. To zobaczcie, stanę się gdzieś dalej, bo nie, nie widać całej karuzeli. Czekajcie. I zobaczcie, jak się kręcą. Tak się kręcą. No. I tak po- oto się pokręcili. Teraz idziemy na kolejną atrakcję, czyli na zjeżdżalnię.